No cześć, słuchajcie, dzisiaj wpinam się tutaj W L Z-em z góry, z piętra do istniejącej rozdzielnicy, która była na dole. Rozdzielnica Hensla, bardzo porządna, dobra niemiecka firma, wysoka szczelność, ale niestety zobaczcie po otwarciu rozdzielnicy, co tutaj się dzieje. Kiedyś nagrywałem wam filmik właśnie odnośnie hermetycznych rozdzielnic, że da się to zrobić, aby to było wszystko szczelne, prawda? Na zewnątrz syf, brud, ale w środku czysto, prawda? Tutaj niestety, poczekajcie, tutaj niestety na zewnątrz, to, że jest na zewnątrz syf, to normalne, ale niestety po otwarciu drzwiczek w środku, tu, a tym bardziej tutaj, gdzie są bezpieczniki, zobaczcie, co tu się dzieje. Niestety, burdelik. Zdjąłem osłonę przewodów. Czekajcie, zaraz wam tu pokażę. O, zobaczcie, tu mogłoby to tak wyglądać. Nie ma problemu. Mamy przepusty gumowe, które to wszystko uszczelniają. Nie czepiałbym się do tego, bo po to jest rozdzielnica hermetyczna, żeby to było na zewnątrz. Ale jak w środku tak to wszystko wygląda, no to już jest lipa, nie? Zobaczcie. Naprawdę, to, to, to jest po prostu tragedia. No i co? I teraz ja muszę się tu wpiąć, ale najpierw musimy tą całą rozdzielnicę oczyścić, bo może ona generować problemy, zwłaszcza teraz jak ją już tutaj ruszyłem, cały ten kurz się tutaj wzbił, zara powłazi do środka w te styki. E, raz wyłączając S, a drugi raz załączając, już może być problem, prawda? Także zabieramy się do czyszczenia.
No dobra, słuchajcie, po tym sprzątaniu rozdzielnicy, e, co my tu zrobiliśmy? W sumie to ja zrobiłem. E, tutaj mam wydzielony obwód W L Z na piętro, tak? Który tutaj już jest to, te przewody zostały tu wprowadzone do środka, prawda? E, I teraz z licz-, z podlicznika, który tutaj mamy, obwód zasilający wyjściowy z licznika został rozdzielony tak na podwójnych tulejkach. Tu są L G Y i szóstki, dwa razy sześć pod jeden zacisk, wyjście. Mamy wyjście na ten bezpiecznik C dwadzieścia. Tutaj mamy przewód pięć razy cztery, czyli dwadzieścia amper, maksymalny prąd ciągły, więc dwadzieścia amper. E, I to tu mamy wpięty na dole W L Z. I jedna faza stąd została jeszcze rozgałęziona na różnicówkę. Ta rozdzielnica niestety nie posiada żadnej, ale to jest już inna kwestia. Ja swoje obwody, które dokładam, które ja podłączam tu na różnicówce, prawda? Jednofazowe, brama jedna, brama druga, yy, i proszę wa-, nie, klimatyzator, klimatyzator, brama. To to mamy tutaj, że tak powiem, wydzielone, przewód neutralny, yy, z różnicówki. Tu się zaraz będziemy wpinać tymi obwodami, prawda? Tutaj będzie na szynie, yy, C U, gdzie ona jest? No nieważne, tutaj wyjście fazy na szynę, resztę obwodów tutaj będzie zostawiony zapas. E, przewody ochronne tu zaraz powpinam pod zaciski. No i generalnie ta rozdzielnica będzie prawie że do zamknięcia. Tu będzie tylko taki mały myk, że mamy obwód z góry znaleziony, który jest niewykorzystany i to będzie U P S. Ten obwód wyjdzie tu na zewnątrz. Będzie dodatkowa skrzynka, która będzie zasilała bramę zewnętrzną z U P S-a, z podtrzymania, jakieś tutaj internety, pierdoły, ale to nie, to jest nieistotne, prawda? I to będzie zasilanie z góry, całkowicie z U P S-a wydzielone. A tutaj posprzątane, zaraz to podłączę i zamykamy. W miarę tu już jest czyściej, prawda? Byłem tu, posprzątałem. <laughs> No i dobra, tyle w tym filmiku. No nie ma czasu na nagrywanie, trzeba się niestety zająć robotą. Ale pytanie, czy ty, jakbyś otworzył taką rozdzielnicę, nie swoją, czyjąś, może coś byś musiał robić, czy zasuwałbyś podkurzacz, pędzelek, posprzątałbyś ją, czy po prostu wpiąłbyś swoje rzeczy. Nara, do widzenia, zamykam, nie interesuje mnie to. Trzymajcie się.
No co, dzisiaj troszkę za sprzątaczkę porobiłem w rozdzielni. Fajrancik za dwadzieścia dziewiąta. Jedziemy do domu. Trzymajcie się.